Uwaga.
Dobra, to zostawmy. Co to kurwa? Pająk! Pająk! Sperma! Sperma!
Ah! Ah, get me out of here!
Rzuć kamerę, rzuć kamerę! Rzuć kamerę!
No! No! I will not get alive!
<laughs> Pynia zostawiło.
Rzuć, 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 rzuć!
Rzuć kamerę, kurwa!
Dzień dobry, pa, dzień dobry, panie pająk.
Uciekaj!
Don't leave me here! Michael, don't leave me here!
Ja pierdolę, chłopaki!
Kurwa,
Skacz, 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 skacz.
Okej, kamera jest gotowa.
Ej, Pynia, Pynia zostawiliśmy!
Biegnij do domu.
<laughs> Ej, nie, Tickleman!
Nieważne.
Tickleman!
Jaki kurwa tickle man.
Nie, kurwa, pan rączki, pan rączki!
ale w brzuszek, kurwa.
<laughs> Dziękuję, mamusiu.
A, a,
Pynio! Ej, Pynia, Pynia ktoś chyba zagi...
Paki. A,
Pynia ktoś zagilgotał. <laughs> Ja go, sły... ja go, sły...
Ej, ej!
ja go słyszę przez mikrofon.
Mam mikrofon, mikrofon.
Wiem, wiem.
Fajnie, jęczysz.
Fajnie.
Ej, on chyba nie żyje. Ej, za nami. Ej, co to kurwa